Cześć, jestem Oskar, jak już wiecie, i dzisiaj opowiem Wam chwilę o modelach multimodalnych. Jest to dosyć obszerny temat, więc postaram się mówić tak dookoła, żeby wszyscy tak zrozumieli mniej więcej, co to jest i na czym polega. A więc definicja mówi, że jest to... A, jeszcze o czym sobie dzisiaj pokrótce porozmawiamy, taki mały spis treści. Pokażę Wam, jak w minutę uruchomić własny taki lokalny model multimodalny. Porozmawiamy sobie o wyzwaniach, jak i przyszłości, co nas czeka. No więc, modele multimodalne to są systemy uczenia maszynowego, które są w stanie przetwarzać kilka źródeł informacji jednocześnie. Czyli jesteśmy w stanie wprowadzić na przykład tekst i obraz. I działa to na takiej zasadzie, że do przykładowego modelu podajemy takie dane. Ja wybrałem tutaj Gemini i on wypluwa nam odpowiedź. Ona jest dobra lub nie. Tutaj poradził sobie całkiem nieźle. Rozpoznał kota, rozpoznał motocykl. Wszystko jest w porządku. Zapamiętajcie tą odpowiedź mniej więcej. Porównamy ją sobie zaraz z uruchomioną przez nas lamą. A więc, jak to działa? W zależności od techniki, którą wybierzemy, będziemy te dane łączyć w różny sposób. Pierwsza technika, czyli fuzja na wczesnym etapie, polega na połączeniu dwóch modalności poprzez reprezentację i wrzucenie jej jako już dane dopiero do modelu, połączone. Druga technika to polega na tym, że przetwarzamy te modalności na początku osobno, wyodrębniamy z nich poszczególne cechy, na przykład używamy ResNetu, żeby pobrać cechy z obrazu i jakiegoś modelu tekstowego, na przykład GPT. Łączymy to w jedno i wykonujemy predykcję. No i late fusion, czyli każda modalność jest przetwarzana oddzielnie, a na końcu poprzez uśrednianie lub tak zwane głosowanie jest to łączone. Jakie są korzyści takich modeli? Przede wszystkim intuicyjna interakcja. No, jako ludzie jesteśmy przystosowani do tego, że porozumiewamy się nie tylko za pomocą słów. I na przykład przed kolosem zawsze koledzy próbujemy wszystko rozrysować lub pokazać, jak coś działa. I tak samo możemy zrobić z modelem, przez co mamy lepszą dokładność, co jest następnym naszym punktem. Jesteśmy w stanie po prostu lepiej określić, o co nam chodzi. No i kolejna korzyść to wszechstronność. No aktualnie dosłownie w każdej dziedzinie, w każdej branży próbujemy takie modele wdrożyć.
Tutaj taki przykład popularnych modeli multimodalnych. Jest GPT, który właśnie od wersji czwartej Vision wspiera obrazy. Jego bliski kuzyn DALL-E, który już służy tylko do generowania grafiki. Gemini, no i Claude. Zrób to sam, czyli jak uruchomić taki model w minutę. Instalujemy sobie framework Ollama. Pozwala on uruchomić większość otwartych modeli, które są oparte na Llamie i nie tylko. Żeby zainstalować ją na Linuxie, wystarczy wklepać tą jedną komendę, która jest podana na dole. Macie też kod QR do repozytorium, jakby ktoś chciał sobie ocenić samemu. No i jak już mamy zainstalowany program, jedną komendą u góry zaciągamy sobie model z internetu. No, waży on 8 giga, więc ta minutka jest troszkę naciągana, ale musicie być wyrozumiali. No, jak widzicie, wpisując sobie w shellu Ollama list, jest nasz pobrany model. To zaciąga ogólnie modele ze strony Hugging Face. Po prostu. Jak już mamy wszystko zaciągnięte, możemy uruchomić testowy prompt. Tutaj użyłem Pythona. W naszym prompcie musimy napisać na pewno nazwę modelu. Musi się ona zgadzać co do znaku i wielkość liter też ma znaczenie. Wybieramy rolę. Tutaj jest system, user i assistant. To są takie delikatne różnice, o których teraz nie będę wspominać. Content, no to jest nasz prompt, no i obraz. I właśnie ponownie wysyłamy pytanie, co jest na obrazku, wybieramy naszego kotka i używając dziesięciokrotnie mniejszego modelu dowiadujemy się, że nasz kot jeździ na hulajnodze. Jakie są wyzwania w implementacji takich modeli? Przede wszystkim no to jest to ta synchronizacja danych. Wymaga to dużo większego zbioru danych, dużo większe są też koszty obliczeniowe. Mamy mniejszy dostęp do tych danych, przez to, że no jednak musimy skądś to pozyskać, a obrazów jest mniej niż artykułów na przykład. Nieoczywiste wyzwanie to etyka i uprzedzenia. Podając modelowi dane obrazy, może on kojarzyć dany zawód, daną rolę, na przykład z płcią lub kolorem skóry, co jest niepożądane, bo możemy potencjalnie generować niepoprawnie polityczne obrazy. Brak interpretowalności. Takie modele są często czarnymi skrzynkami, nie jesteśmy na dobrą sprawę pewni, dlaczego model podjął akurat taką decyzję. Nie jesteśmy w stanie tak naprawdę wytłumaczyć tego.
I po prostu analizujemy to, co jest, nie zastanawiając się, dlaczego to powstało. Gorszy dostęp do danych, to już mówiłem. No i problemy z prawami autorskimi, to się wiąże z tym, że generując obrazy modelem, który został wyszkolony na obrazach należących do kogoś, na dobrą sprawę używamy czyjejś pracy, żeby stworzyć własną. Przyszłość i kierunki rozwoju takich modeli. Świetnym rozwiązaniem byłoby, gdybyśmy mogli naszego przykładowego pacjenta razem z wywiadem, jego wcześniejszymi danymi medycznymi, obrazami wrzucić do takiego agenta i wygenerować diagnozę, która mogłaby wesprzeć naszych lekarzy przepracowanych, aby po prostu generować lepsze diagnozy. Na dobrą sprawę aktualnie jesteśmy w stanie wykrywać kilka chorób na podstawie obrazów lub opisów, jednak cały czas badamy i pracujemy, aby uzyskać takie ogólne modele diagnozujące. Kolejnym rozwiązaniem jest inteligentna wyszukiwarka zaproponowana przez Google. Aktualnie pracują oni nad funkcją inteligentnej wyszukiwarki, aby za pomocą filmu nagrywanego z telefonu i podawania pytania jako właśnie słownie, wyszukujemy to w naszej przeglądarce. Wygląda to mniej więcej tak jak na tym obrazku. Jak widzicie, pierwsze co to odpowiedź jakiegoś modelu, no prawdopodobnie Gemini, a pod spodem dokładne wyszukiwania według naszego obrazu, filmu i zadanego głosowo pytania. A więc, czy są jakieś pytania?